Zastanawiając się, co przedstawić, miałem pewien problem, ponieważ od rana przedstawiamy i pokazujemy różne rozwiązania, które już działają, które są wprowadzone. W związku z tym ta prezentacja i to, co w tej chwili chciałbym Państwu powiedzieć, to raczej już nie opowieść o całościowym systemie, bo ten złożony z tych trzech filarów, jakim jest opieka, aktywizacja i partycypacja, o tym już mówiliśmy, prezentowaliśmy. Natomiast chciałbym zwrócić w tej chwili uwagę na takich kilkanaście elementów, które można uznać bądź to za istotne, bądź to za innowacyjne, takie, które być może warte są upowszechnienia, rozważenia też i do wprowadzenia w rozwiązaniach legislacyjnych, krótko mówiąc, które wydawały się interesujące z punktu widzenia komisji. Proszę Państwa, są to pierwsza kwestia, o której chciałbym powiedzieć, to jest kwestia jakości oferty dla seniorów, bo mamy świadomość, że w różnych miejscach ta jakość świadczonej oferty jest różna. Niestety cały czas są też takie miejsca, gdzie, gdzie tak naprawdę w ogóle nie myśli się w kategoriach zaspokajania specyficznych potrzeb tej, tej grupy mieszkańców. Natomiast to, co myślę, że jest właśnie tematem na przyszłość, to na pewno wątek teleopieki, o którym już wcześniej była mowa. Kwestia standardu usług opiekuńczych, ale nie tylko ustalania tego standardu, ale też wypracowywania go wspólnie z interesariuszami. To dość innowacyjne, ale naprawdę warte wysiłku zadanie, ponieważ standard usług opiekuńczych wypracowany wspólnie z seniorami, ich rodzinami, opiekunami, organizacjami pozarządowymi, ośrodkami pomocy społecznej sprawia, że później te usługi świadczone są lepiej i efektywniej. Tak więc nie da się go, nie należy w mojej ocenie ustalać go odgórnie rozporządzeniem, tylko właśnie budować mechanizmy, które pozwolą te standardy usług opiekuńczych ustalać stosownie do potrzeb lokalnej społeczności. Kolejny bardzo istotny wątek w tej jakości oferty dla seniorów to dostępność. Dostępność do różnego rodzaju placówek wsparcia i placówek, które zajmują się aktywizacją. Tak by no, aktywizacja jest ważna, ale nie znaczy, że powinien być tylko jeden klub seniora na całe miasto czy na cały powiat, bo to już zmuszanie seniorów, żeby dojeżdżali daleko, byłoby przesadą w tej aktywizacji, a więc ta sieć, którą budujemy, powinna być w miarę możliwości dostępna, bliska miejsca, miejsca zamieszkania, tak by seniorzy mogli łatwo z niej skorzystać. No a oczywiście, jeżeli jest dalej, no to jest to istotna kwestia, by transport, obojętnie czy jest to transport dedykowany, czy jest to ogólnie transport publiczny, on musi być dostosowywany do potrzeb seniorów. Tutaj yy, nasze doświadczenie jest takie, że Zarząd Komunikacji Miejskiej organizujący transport w mieście robi co roku badania, gdzie różne grupy społeczne, w tym oczywiście seniorzy, są ankietowani, są badane ich potrzeby i później sieć połączeń jest dostosowana, dostosowywana właśnie do tych potrzeb. Następny wątek to istotny to wzmacnianie obecności seniorów w przestrzeni miasta, gminy, a więc tworzenie takich przestrzeni, które będą przyciągały seniorów, które będą dla nich przyjazne. To się bardzo mocno wiąże ze standardami dostępności. Proszę Państwa, musimy mieć świadomość, że nie tylko seniorzy, jest więcej osób, które mają w jakiś tam sposób ograniczenia w mobilności. Bardzo istotnym elementem jest takie projektowanie przestrzeni, by ona była uniwersalna, by była dostępna dla każdego, obojętnie czy to jest senior, czy to jest osoba na okulach, czy osoba na wózku, czy jest to rodzic z dzieckiem, z wózkiem dziecięcym. Przestrzenie powinny być po prostu atrakcyjne, dostępne, wygodne dla wszystkich tych osób i tutaj warto zadbać na poziomie lokalnym. Proszę Państwa, tak naprawdę to nie kosztuje, a w każdym razie nie kosztuje zbyt wiele. Jeżeli projektujemy jakieś nowe rozwiązanie, obojętnie czy to jest kładka, przejście dla pieszych, czy to jest plac publiczny, czy to jest ulica i chodnik, to warto by zwrócić uwagę właśnie na wątki dostępności. Myśmy wprowadzili kilku, kilka lat temu, zostały przyjęte y, zarządzeniem prezydenta standardy dostępności opracowane przez pana doktora Wysockiego z Politechniki Gdańskiej, który się właśnie specjalizuje w projektowaniu uniwersalnym. I dzisiaj każdy projekt miejski przed wdrożeniem do realizacji jest przez niego badany właśnie pod kątem spełniania tych standardów, czyli krótko mówiąc, czy on, y, czy to rozwiązanie będzie dostępne dla wszystkich grup społecznych, w tym seniorów. Inny wątek to jest przyciąganie seniorów do różnych atrakcji. No, wiemy, że sytuacja finansowa seniorów może być różna i mamy świadomość, że często są to osoby w trudnej sytuacji finansowej, ale też są osoby w średniej sytuacji finansowej i czasem brakuje im takiej właśnie drobnej zachęty. Taką zachętą, y, którą wprowadziliśmy w Gdyni, jest karta Gdynia Senior Plus. Jest to karta, która y, gdyńskim seniorom daje zniżki w różnych y, punktach gastronomicznych, usługowych, a jednocześnie osoby otrzymujące tę kartę mamy je na swoich, że tak powiem, listach kontaktowych i dzięki tej karcie mamy również z tymi osobami kontakt, można do nich wysyłać różnego rodzaju informacje, zaproszenia o tym, co ciekawego można w mieście, w mieście robić. I wreszcie wątek Taki bardzo, bardzo istotny, już o nim wspominałem, Państwo posłowie otrzymaliście też mapy sentymentalne. To są takie mapy, które, powiem tak, pokazują, jak ważny zasób stanowią seniorzy, że tak naprawdę oni są trochę naszą taką pamięcią zbiorową i szkoda by było, żeby ten zasób stracić. I warto na różne sposoby dowartościować ich, zapytać ich o właśnie te wątki historyczne, o których młode pokolenie już nie pamięta, bo to jest nasza tożsamość. Współtworzenie najbliższego otoczenia, trochę powiązane z tymi przestrzeniami wspólnymi. O, mówiłem Państwu już o spacerach badawczych, gdzie zapraszamy seniorów do tego, by recenzowali przestrzeń publiczną, mówili, co im odpowiada, co im nie odpowiada. Również zapraszamy ich, zachęcamy do y, tworzenia projektów w budżecie obywatelskim i głosowania w budżecie obywatelskim, tak by projekty, które są wybierane przez mieszkańców, uwzględniały również potrzeby tego starszego pokolenia. Takim najnowszym, y, najnowszym projektem, który w tej chwili rozpoczęliśmy jego realizację, są ogrody społeczne, czyli tworzenie takich w przestrzeni miejskiej ogródków. Jeden zresztą będzie tutaj przy Pomorskim Parku Naukowo-Technologicznym, gdzie chcemy właśnie osoby, które nie mają swoich działek, ale chciałyby trochę tego, tych swoich atawizmów uruchomić i pogrzebać w ziemi, ale jednocześnie się pointegrować, porozmawiać międzypokoleniowo, to właśnie ogrody społeczne mają być takim, takim narzędziem, jednym z narzędzi, które do tego zachęci. Bardzo ważnym wątkiem są innowacje, proszę Państwa, i tutaj chwila dygresji. Znajdujemy się w Pomorskim Parku Naukowo-Technologicznym, jeden z największych parków naukowo-technologicznych w Polsce. Tutaj oczywiście przede wszystkim tworzone są rozwiązania dotyczące nowoczesnych technologii wykorzystywanych gospodarczo. Mamy tutaj moduły biotechnologii, ochrony środowiska, yy, moduł yy, I C T, czyli tych wszystkich telekomunikacyjno-komputerowych yy, działań, wreszcie wzornictwa przemysłowego, ale proszę Państwa, w Pomorskim Parku Technologicznym mamy również Laboratorium Innowacji Społecznych. Innowacja to nie jest tylko technologia w rozumieniu tym takim twardym, procesory, komputery, tablety, yy, nadajniki, odbiorniki. To również cały szereg działań, które mogą być wykorzystywane właśnie w sferach społecznych. W celu promowania takich rozwiązań Gdynia utworzyła ponad rok temu jednostkę budżetową Laboratorium Innowacji Społecznych. W tej chwili laboratorium prowadzi, między innymi jesteśmy jako miasto partnerem projektu finansowanego z programu operacyjnego Inteligentny Rozwój, który właśnie promuje tworzenie innowacji społecznych w zakresie osób zależnych, czyli to Również bardzo ważny wątek, jeśli chodzi o seniorów i osoby niepełnosprawne, ale również w ramach Laboratorium Innowacji Społecznych we współpracy z różnymi innymi jednostkami, na przykład prowadzimy takie projekty jak Memo czy Siłownia Pamięci. To są projekty, które mają pomagać seniorom na różne sposoby no, w utrzymywaniu sprawności intelektualnej. Te projekty macie Państwo opisane w materiałach, które otrzymaliście w tej kolorowej broszurze Gdynia w każdym, w każdym wieku. I proszę Państwa, suma tych systemowych działań, czyli tych działań opiekuńczych, aktywizacyjnych oraz właśnie tych różnych y, projektów y, sprawiła, że Gdynia y, jako pierwsze miasto w Polsce otrzymała od y, Światowej Organizacji Zdrowia, czyli y, agendy O N Z-u, tytuł Miasta Przyjaznego Starzeniu. Ponadto w ubiegłym roku w konkursie organizowanym przez Stowarzyszenie Integracja oraz Stowarzyszenie Urbanistów Polskich Gdynia otrzymała w tym konkursie Lider Dostępności zarówno pierwszą nagrodę w kategorii samorządów, ale również otrzymała Grand Prix całego konkursu Lider Dostępności. No i to, z czym w tej chwili, i tu bym chciał jeszcze chwilę się skupić na tym jako na pewnej rekomendacji, to jest, proszę Państwa, polityka międzypokoleniowa, bo jeszcze kilka lat temu, sześć siedem lat temu mówiliśmy o polityce senioralnej, ponieważ istotą było w ogóle dostrzeżenie specyficznych potrzeb tej grupy mieszkańców i próba tworzenia rozwiązań, które będą im dedykowane. Dzisiaj z perspektywy już iluś lat prowadzenia tych programów widzimy, że tak naprawdę docelowo kluczem jest polityka międzypokoleniowa, czyli tak jak mamy projektowanie